Cześć, jestem MatriX i dzisiaj sobie zagrałem Fortnite'a. Słuchajcie, bardzo was przepraszam za taką no sporą przerwę zrobiłem sobie, bo miałem naukę. Wiecie, jak to jest. No i przedstaw się.
Cześć, z tej strony Fortnite Gamer, witam was w kolejnym odcinku na kanale Kylo Rena.
Co ty gadasz? Jakiego kolorena?
Dzisiaj gramy w Fortnite'a, tak jak już Ren powiedział.
Co ty gadasz? Przecież MatriX teraz są.
Tak jak już MatriX powiedział, ja tutaj właśnie sobie zabijam graczy z kilofa. Łatwiutki frag. I więc tak, słuchajcie, przepraszam was, że na moim kanale ostatnio nic nie ma. Wiem, że lubicie moje filmy,
Nauka.
ale po prostu musiałem się uczyć do egzaminu gimnazjalnego, który mi wypadł, co tu dużo mówić, pozytywnie.
Dobra. To jaki to jest tryb? To jest taki tryb, gdzie się zdobywa arena, tak.
Arena, czyli że zdobywasz punkty.
Tak, gdzie się zdobywa za zabicie kogoś punkty. Jest tutaj Ty widzisz, ile tu jest graczy? Czy zawsze było tylu graczy, czy było mniej? Chyba mniej było.
Tak, ale to bardzo dobrze, że jest tyle graczy. Słuchajcie, jeżeli chcecie się nauczyć grać w Fortnite, musicie latać tam, gdzie są gracze, nie tam, gdzie nie ma graczy, bo inaczej wasze statystyki będą marne. Więc mówię wam, to jest taka dobra rada ode mnie.
Ale je też nie, bo chyba wcześniej było 50 graczy.
O właśnie dostałem, ale dzięki temu, że przyleciałem w to miejsce, to zaliczyłem likwidację.
53 sekundy masz. A i to jest o tyle teraz łatwiej tutaj, że jakąś kartę regeneracji tutaj, nie wiem. Piszę 80 sekund masz do tego. A już widzę kogoś tutaj.
Widzisz, tam się budują, tam, to dawaj im dojazd rób. Słuchaj, dasz radę na pewno. Jesteś dobrym graczem.
Idę, idę, idę.
Masz 150 HP. I słuchaj, możemy się tak umówić, że będziemy na odcinki latać w miejsca, w których jest więcej graczy?
Co to jest?
Musisz to przenieść do furgonetki. Widzisz?
Jaki furgonetki?
Furgonetka tam jest. Musisz to przenieść i mnie ożywisz.
Nie, czekaj, tędy pójdę.
Weź sobie pompę, sztucra. Tak jest. Świetne masz bronie.
I słuchajcie, ostatnio w ogóle przez ostatni tydzień w ogóle w Fortnite'a nie grałem, bo jak już wcześniej powiedziałem, egzamin gimnazjalny, nie byle jaka sprawa.
Ja też w ogóle nie grałem. Trzeba było się uczyć.
Ale już od przyszłego tygodnia postaram się nagrać wam jakieś filmy, może o zmianach trenerskich w kadrze.
Nie będzie tyle ten. Kurde, jakiś gracz.
Tam widzisz, tam jest furgonetka, tam przynieś mi to.
Idzie, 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 idzie.
Dojeżdżaj go! Nie uciekaj, nie uciekaj! Co ty robisz?
Czekaj.
Masz bronię, korzystaj z nich. Ja nie wiem, po co ty to rzuciłeś. Pij potkę. Nie, walcz, walcz, idzie.
O, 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 o.
Nie uciekaj! Nie bądź bambikiem!
Ale ja cię tutaj chcę odnowić. Kurde, jaki gracz! Dawaj, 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 dawaj. Kurde, no zabił mnie, no co za chamno.
Za kurde, co za wredny typ, nie?
No. Tak mało brakowało.
Dobra, to co, to do... Przepraszamy was, że tak szybko zakończyliśmy tą grę, ale jednak byli tutaj mocni gracze i dużo ich było.
No. Dobra. Czekaj. Patrzę. Teraz mi się patrzeć nie chce, jaką gra. Nie, to bierzemy lobby.
Tak.
<clears throat> Bierzemy znowu ten tryb? Czy jakieś inne? Bierzemy jak...
Dobra, gramy.
Dobra, słuchaj, to bierzemy... Jaki teraz tryb bierzemy? Ten sam?
A może zagrajmy zwykłe pary. Będziemy w każdej grze grać inny tryb.
Nie, dobra, to jest ten tryb.
Czy arena, tak?
Tak, bo tamten tryb...
MatriX, ile czasu przewidujesz na ten odcinek?
No nie wiem, no tak 2-3 rundy.
2-3 rundy. Czyli tak z pół godzinki, nie?
Coś takiego. Teraz słuchajcie, będą się raczej regularnie te, jak to się nazywa, filmy pojawiały i nie będzie tylko Fortnite.
I teraz sobie tak po prostu nagrałem, żeby było ten na odcinek. Ale też będziemy jakieś inne gry nagrywać. Zobaczymy jakie. Jeszcze, ale tam jeszcze się zastanowię, ale tam. Słuchajcie, jak ktoś wie, jak się wrzuca relacje na YouTube'a. Ty wiesz, jak się wrzuca relacje do YouTube'a?
Wiem.
Wiesz?
Znaczy się na żywo, tak? Stream.
Nie stream. Nie stream, bo stream to ja wiem, jak się wrzuca.
Chodzi ci o live streama?
Nie, live streama ja wiem, jak się robi. Na komputerze.
No to... A na komputerze jak się robi, tak?
<clears throat> No.
Słuchaj, my lecimy na Big Bena, walimy kilofami, nie bój się, ja chcę, żebyś zrobił fraga.
Samoloty już zlikwidowali, prawda?
No niestety, ale podobno mają je przywrócić. Ale kiedy to będzie i czy w ogóle to będzie, to ja tego w ogóle nie wiem.
A czy jakieś nowe te miejsca, pojazdy dodadzą, czy nie?
Wiesz, powinni coś... Myślę, że na pewno coś zrobią, przecież jeżeli nie będą nic nowego robić, no to już coraz mniej ludzi będzie w to grało.
O, tutaj jest zniszczone, widzisz? Tutaj trzęsienie ziemi jest. Tutaj. Na tej ulicy. Kurde, no jakiś... Wywal go, wywal go, wywal go. Nie ma. Dobra, spadł. Ha! O, kurde.
Ty go zabiłeś?
Tak.
No ładnie.
No nie zabiję mnie. Nie dosięga. Tylko uważaj, żeby nie spaść. Tutaj dawaj.
Czekaj, ja biorę leczenie, jak jest.
Uważaj pod spodem, jak zniszczysz, to jest spadek. Wtedy się coś stanie. Znaczy się dostaniemy po HP. Czekaj, to jak to zrobić, żeby się nic tam nie stało?
Ale słuchaj, gratuluję ci likwidacji. Właśnie o to mi chodziło, żebyś ten dorobek swój powiększył. Bo ja chcę jak najlepiej dla ciebie i dla twojej gry.
Moja skrzynia.
Chcesz dynamit?
Ja mogę sobie wziąć. Czekaj, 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 to teraz robimy tak. Teraz tutaj z tyłu idziemy. Albo jakby z drugiej strony. Jakoś, żeby było inaczej. To tędy pójdziemy.
Jeżeli będą bronie, to będą moje.
Dobra.
Ty, tam się coś dzieje.
Po co ty to rozwalasz?
Bo ja chciałem wziąć tą skrzynkę.
Kurde no!
Co, nic się nie stało. Teraz możesz skoczyć tutaj.
Walcz z nim, no! Kurde!
Nie zauważyłem ich. Jakiś bug się...
Nie zauważyłeś, dobra.
No bo to się jakiś bug zrobił, bo ja się odwrócić nie mogłem.
Okej.
Weszłem na to i się... To tak nie mogłem się odwrócić. Nie wiem, o co chodziło. No Jezu. To dwóch graczy było, no więc... Nie mieli takie bronie, że...
No, słuchaj! Słuchaj, ja szedłem po tą skrzynkę, a ty mi rozwaliłeś most!
Bo ja chciałem... No, nie wiem. No, bo rozwaliłem, bo chciałem rozwalić ten płotek i samemu sobie to wziąć, ale bo łatwiej po prostu to wziąć o coś zdobyłem. Wilki morskie. Ekran wczytywania. Tutaj ustawię sobie ekran wczytywania. O, mam ekran wczytywania nowy. Kurde, czekajcie. Czekajcie. Tutaj muszę... Coś...
Elo. Elo.
Cześć. A to ty, Radek.
No.
Czekaj.